Dzień dobry. Dzień dobry, panie Przemku. Czy pan mnie widzi?
Tak.
Czy pan mnie słyszy?
Tak, słyszę.
O właśnie, pan Janusz Chabior, <laughs> oddaję się.
Pan Janusz Chabior, odtwórca głównej roli Baszka, pyta reżysera.
Ja nie No dobrze, to ja w takim razie zacznę od teatru. Pamiętam, że to miał być najpierw scenariusz filmowy, później stał się scenariuszem teatralnym, czyli poniekąd dramatem. No i wrócił do początku, tak? Czyli do filmu pan wraz z tym filmem właśnie. Może pan opowiedzieć tę historię, bo kiedyś nam pan opowiadał ją w teatrze, jak to teraz?
A już. Tak.
Dziękuję, przepraszam.
Postaram się to uczynić w dużym skrócie, żeby Państwa nie zanudzić na śmierć. Rzeczywiście tekst powstał 10 lat temu jako scenariusz filmowy. To drugi tekst, jaki napisałem w życiu. Natomiast napisałem go dzięki stypendium z agencji scenariuszowej, co zawsze powtarzam, ponieważ stypendia z agencji scenariuszowej ówczesnej pozwoliły mi rozpocząć pracę w zawodzie. I gdyby nie wsparcie tej instytucji, to prawdopodobnie nigdy bym nie zadebiutował. Mówię o tym dlatego, że wiem, że dzisiaj młodym scenarzystom jest bardzo trudno takie stypendium uzyskać. Czasy się zmieniły jednak. Kiedyś było to proste i ludzie z ulicy, tacy jak ja, mogli je otrzymać od razu. Dzięki czemu mogłem napisać swoje pierwsze teksty, zrobić swój pierwszy film. I potem po kilku latach, w związku z tym, że nagle poczułem, że ta forma fabularna, filmowa, którą robię, jakby przestaje w tym... Mam pewien problem jakby z ograniczeniami, które wtedy wydawały mi się takie dosyć wiążące przy filmie fabularnym. Postanowiłem zrobić taką opowieść fabularną w teatrze i padło na Made in Poland właśnie, o którym to spektaklu pewnie część z Państwa słyszała. I od 5 lat, tak naprawdę od 5 lat pracuję w teatrze. Zrobiłem właśnie chyba około 12 swoich własnych autorskich projektów w różnych teatrach w Polsce. Jestem podróżującym, jestem przedstawicielem handlowym kultury polskiej. Robię swoje projekty w różnych miejscach w Polsce. Ostatnio zrobiłem w Radomiu w Teatrze Kochanowskiego spektakl Królowe Brytanii, który miał premierę 23 kwietnia. Serdecznie zapraszam na ten spektakl, bo myślę, że fajnie wyszedł. Grają równie młodzi aktorzy i równie ciekawi.
Natomiast pomyślałem sobie, że i przez kilka lat myślałem o tym, co mnie w kinie interesuje i co bym chciał w kinie zrobić. Mam bardzo duży problem, znaczy moim żywiołem jest fabuła, piszę historie, które są zmyślone, które są nieprawdziwe, które są kłamstwem. Natomiast jest wiele zjawisk w kinie współczesnym, które mnie szalenie uwodzą i są dla mnie inspirujące, takie jak na przykład animacja czy kino dokumentalne. Całkowicie odszedłem właściwie od oglądania fabuł, <laughs> bo ich po prostu nie oglądam nic ciekawego. No i nie, może to jest jakieś skrzywienie zawodowe, po prostu sam piszę fabuły, w związku z czym nie potrzebuję oglądać kina fabularnego, ale pomyślałem sobie, że gdybym wrócił do tego tekstu i zrobiłbym ten film, a wydaje mi się, że ta historia jest wciąż na czasie, zwłaszcza teraz, kiedy ten nasz piękny kraj i społeczeństwo jest na takim dziwnym, groźnym zakręcie, to można by to zrobić i nadać temu pewne cechy eseju, czyli takiej bardzo wyraźnej odautorskiej wypowiedzi na temat tego, co się kryje za ścianą tego bloku, do którego krzyczą ci chłopcy. I to jest też z jednej strony o takim indywidualnym buncie i takiej indywidualnej odmowie bycia częścią tej groźnej siły, która gdzieś tam w tych voice-overach się pojawia, a z drugiej to jest właśnie o tym, co się kryje za tą ścianą, która milczy, która nie odpowiada. I chciałem, żeby to o tym był ten film. I o tym, że warto wobec tego mówić nie i warto być świadomym obywatelem i warto się opierać. No to tak, jeśli chodzi o eksplikację mojego własnego dzieła, to właściwie wszystko. Stąd pomysł na ten film. Chciałem też, w związku z tym, że wydaje mi się, że kino powinno być... Uważam, że kino powinno być przestrzenią wolności artystycznej. Uważam, że teatr w Polsce jest przestrzenią wolności artystycznej. Uważam, że kino w dużo mniejszym stopniu. Uważam, że kino powinno być eksperymentem też i chciałem, żeby ten film był taki połamany, żeby ta narracja fabularna była połamana. Poprosiłem Krzyśka Ostrowskiego, który jest wspaniałym animatorem, o rodzaj takiego komentarza jego autorskiego do tej historii i Krzysiek przygotował mi serię takich bardzo, bardzo sugestywnych, wyrazistych, punkowych animacji. Też chciałem i poprosiłem Jolę Delewską, żeby ten film w obrazie, w takiej warstwie wizualnej stawiał widzowi jednak pewne wyzwanie. I jest to, myślę, najbardziej surowy film, jaki zrobiłem. No tak, no widzieliście to przed chwilą. To jest w ogóle kopia zerowa, która w ogóle zeszła z laboratorium w piątek. Cały czas pracujemy nad filmem tak naprawdę. No dobrze, to właściwie trochę się zgubiłem. <laughs> Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to zapraszam.
Proszę bardzo. Artyści, odtwórcy głównych ról są do Państwa dyspozycji. Reżyser. Idę z tym mikrofonem, wiesz, bo ty się nagrywaj, bo ty masz mądre pytania.
Trochę mnie panowie rozczarowali tym, że przybyliście, bo gdybyście nie przybyli na tę konferencję, to byłoby tak jak na tym tatuażu i to byłoby naprawdę true. Jestem wielkim fanem Made in Poland. Nagrałem sobie z TVP Kultura i wielokrotnie oglądam. Taka ciekawostka, pan Wojcieszek wygrał festiwal Raport właśnie tą sztuką. Natomiast bardzo rozczarował mnie ten film. Rozczarował z wielu względów, na przykład oglądając gdzieś tam podobny w poetyce, ale inny w akcentach Tlen Wyrypajewa. Nie wiem, czy Państwo widzieliście, bardzo też ciekawy esej o współczesnej rzeczywistości rosyjskiej. Tam jest mnóstwo pomysłów filmowych i wyczucie języka filmowego jest zdecydowanie bardziej mistrzowskie. Oczywiście wielki szacun za podejście. Kino powinno być jak najbardziej przestrzenią wolności. Nie jest, no bo i tutaj dłuższy wątek. Chciałem się pana zapytać, jak wyglądała ta produkcja, bo ona była chyba dosyć niezależna. Budżet, jeśli dobrze przeczytałem, wynosi 1,5 miliona złotych, tak?
Dziękuję panu za opinię na temat filmu, <laughs> której nie podzielam, ale to jest moje dobre prawo. Tak, taki był budżet. To jest odpowiedź na to pytanie. Tak, taki był budżet, no, 1,5 miliona złotych. Mhm. Nie wiem, co mógłbym dodać do tego. <laughs>
Pytałem się w ogóle, jak ta produkcja wyglądała, tak? Jest to...
Jak wyglądała produkcja, tak? No, jak każda produkcja filmowa.
Mówi pan dużo o niezależności.
Wie pan, no, zrobiliśmy zdjęcia, potem zmontowałem film. No, potem złożyliśmy to do kupy wszystko, no. Kurczę, nie wiem, no.
Ale strasznie długo to trwało. No.
No długo to trwało z różnych powodów. Mieliśmy kilka dobrych miesięcy obsuwy, ale jestem zdania, że znaczy cały czas pracowaliśmy przy filmie, także myślę, że ten czas nie był stracony. No właśnie, tak było.
Jeszcze, jeśli mogę coś jeszcze dodać, to ta produkcja zdecydowanie no nie powstawała łatwo. Zdjęcia do tego filmu, który Państwo widzieli, powstały latem 2008 roku. Dopiero w tej chwili jest premiera. Z różnych względów, problemów, które się pojawiły w trakcie, to wynikało, ale z mojej strony Z tego, co widziałem dzisiaj, to te 2 lata nie poszły na marne, to znaczy przez te 2 lata coś zostało przemyślane, pewne nowe podejście chyba się pojawiło i to gdzieś, wydaje mi się, zaowocowało, bo pamiętam, że troszkę inaczej jak gdyby wyobrażałem sobie to w pierwszej wersji, kiedy skończyliśmy zdjęcia, a dzisiaj pierwszy raz widzę to i jestem jak gdyby zaskoczony tym, że to można było coś takiego zrobić z tego, co kręciliśmy praktycznie 2 lata temu. Jestem zaskoczony dość pozytywnie.
Też moje osobiste zdanie jest takie, że nie wiem, zupełnie nie interesuje mnie to, żeby kino, które było ładne, miłe, przyjemne, nie stawiało oporu. Ma stawiać opór, ma się pan z tym filmem spierać i ma pan o nim myśleć dzisiaj i za 10 lat i wiem, że tak będzie. Więc myślę, że to, czy on jest ładny, czy nieładny, to nie ma żadnego kompletnie znaczenia. To, czy kamera stała tam, czy sram, czy aktorzy zagrali tak, to jest, wie pan, no... Wydaje mi się, że problemem filmów, które tutaj oglądam, to jest brak myśli w nich i powodu, dla którego powstały. Nie interesuje mnie robienie widokówek. Po to pracuję z jednym z najlepszych polskich operatorów filmowych, żeby z Jolą Dylewską, żeby robić rzeczy oryginalne i zmuszające do myślenia, i wyjątkowe, i zaskakujące, a nie takie kurcze, które będą się podobać redneckom w multiplexach. No sorry, kompletnie mnie nie interesuje takie kino, ponieważ mogę sobie pozwolić na to, żeby mnie nie interesowało. Wydaje mi się, że fabularnie, narracyjnie ten film jest bardzo silny i tak naprawdę składa się jedynie z rzeczy istotnych, niezbędnych i ważnych. Natomiast formalnie jest po prostu eksperymentem i taki miał być, i takie kino wierzę, i tylko takie kino mnie interesuje. I tylko takie kino oglądam, no, więc to właśnie wszystko, co mogę dodać tutaj.